There are times there's a natural mystic that blows in the air, but sometimes the air is so different and smells with despair. It isn't God's world anymore. It is Satan's world and Satan's war on goodness. Oh, oh my goodness.
To się rzadko zdarza na płytach w Polsce. Mówimy teraz już o polskich płytach reggae, żeby teksty były tak poważne, bo to są w większości bardzo poważne teksty. To, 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 no właśnie, no dobrze, wszystkie są poważne, tak?
Chyba wszystkie są poważne.
I jeżeli nie wszyscy rozumieją język angielski, tak?
No, ja bym powiedział bardziej
Jesteśmy w Polsce, więc chciałbym tylko
Często nas o to pytają i proszą. Przy okazji drugiej płyty, chociaż dwie piosenki po
tak zagrać.
po polsku.
polsku, no niech to będzie, no.
To jest, to jest dobry pomysł, ja też lubię. Ja też lubię, ale no, może skończ myśl.
Ale, no, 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 nie, ale chcia, tak, myśl jest taka po prostu, czy to, to było zamierzone działanie artystyczne, czy dalej będzie tak samo? To nie jest proste zrobić drugą płytę.
To właśnie <laughs> jesteśmy na etapie.
No i tu pytanie o to. Mhm.
Przywieźliśmy na razie z Jamajki trzy nowe nagrania, które w tej chwili będziemy kończyli. Już chyba mogę to powiedzieć, bo, bo jesteśmy po, po takich wstępnych rozmowach z, z, ze znajomymi z Niemiec, z panem Umberto Eco, który, który zremiksował jedną z naszych piosenek, która znalazła się na składance takiej ogólnoświatowej.
Dub the world.
Tak jest, jesteśmy obok Gentlemana, obok Damiana Marleya, obok Steel Pulse, Stereo M Cs.
No proszę.
Jest cała masa artystów na tym albumie, którą Buju Banton chociażby, tak?
Mm.
E, gdzie zaproponowaliśmy sobie, że, że zrobimy to troszeczkę teraz nie tylko i wyłącznie jamajsko, nie tylko w jednym studio, więc przywieźliśmy część tracków z Jamajki, będziemy kończyli to w Niemczech. Muzycy z Niemiec również dołączą się do tego, chociażby sekcja Dęta, chórki znanych oczywiście artystów, jak sekcja Dęta z Dub Incorporation.
Oh my goodness. Lucifer's stratagem got carried out. Police and thieves and stool pigeons are freely running around, but we'll never get silent. We can get violent if that's where it's got to go. We'll come with the power. We'll come with the storm from the living one.
From the mighty one.
Piosenka, którą w tej chwili zagraliśmy, ja wiem, że to może bardzo ludzi dotyka i boli, zwłaszcza ludzi, którzy lubią konsumenckie życie i którzy nie, nie, nie chcą słuchać tak naprawdę um, pewnych, pewnych prawd, które są bardzo istotne również dla nich. Um, I my śmiało mówimy o tym, że machina Lucyfera została tak naprawdę wytoczona, bez względu na to, czy jest to poetyckie, czy jest to e, rzeczywiste.
Rzeczywiste.
Każdy może sobie sam na to spojrzeć, jeżeli, jeżeli ludzie nie widzą tego, że na świecie toczy się wojna między dobrem i złem i że tak naprawdę od końca drugiej wojny światowej do teraz nie było ani jednego dnia pokoju na ziemi. Ja w swoim życiu wybrałem reggae ze względu na to, że ta muzyka jest, jakby to powiedzieć, bardzo takim wygodnym, komfortowym gruntem do tego, żeby przekazywać informacje, które mają naszym zdaniem, moim zdaniem, kluczowe znaczenie dla, dla, dla życia człowieka. I my w tej chwili obserwujemy na, na świecie taki, jakby to powiedzieć, trend, że mówi się w Ameryce I am the shit. Kiedyś trzydzieści lat temu, jakby ktoś tak powiedział do swojego dziadka w Stanach Zjednoczonych, to on powiedział, dlaczego tak się nazywasz w ogóle, dlaczego próbujesz na siebie mówić, że jesteś gównem.
Tak. Tak.
Dzisiaj tak się mówi, I am the shit, i ludzie promują bardzo siebie. My tak, mówiąc szczerze, nie, nie wiem, czy, czy ktoś w to uwierzy, czy nie, ale to nie jest istotne. Nasz projekt nie istnieje po to, żeby promować siebie. Bardzo się cieszymy, kiedy ludziom się podoba to, co robimy. Cieszymy się również, kiedy ludzie kupują te płyty. Ale naszym celem jest dotarcie do ludzi i otworzenie im oczu na to, co się tak naprawdę dookoła dzieje. A to, co się dzieje dookoła, powiem tak bardzo w skrócie i w pigułce, to są rzeczy, o których nawet w radiu nie można mówić, bo to są rzeczy bardzo zakazane, to są rzeczy bardzo niebezpieczne. I uważam, że przez piosenki i przez muzykę można trochę zajrzeć do serca ludziom, bo muzyka otwiera ich sferę uczuciową i, i można wpłynąć na to, żeby oni mogli otworzyć swoje oczy i być szczęśliwi, bo jak ktoś zadaje sobie pytanie, ile muszę mieć pieniędzy, żeby wreszcie być szczęśliwym, to dojdzie do wniosku, że takiej sumy nie ma.
Nie ma, to prawda.
I, i właśnie my chcielibyśmy na to bardzo silnie zwrócić uwagę ludziom, że szczęście nasze zupełnie jest gdzieś indziej i że my tak naprawdę jesteśmy tutaj na tej ziemi przez krótką chwilę, jesteśmy tutaj obcy po to, żeby mieć pewne doświadczenie, które jest bardzo, bardzo związane tylko z każdym indywidualnie. Ja nie mogę na przykład powiedzieć, że jest jedna prawda dla wszystkich, ale na pewno każdy dla siebie w swoim życiu swoją prawdę musi znaleźć, bo poza tym szczęścia nie ma.
Rastasize poza muzycznymi doznaniami i tak, taką fajną przygodą jest dla mnie czymś bardzo wyjątkowym, bo to jest dla mnie taka nauka i nauczyłem się tak wielu rzeczy i poprzez to, że spotkałem Dawida, poprzez to, że mogliśmy razem pracować, że, że Byłem świadkiem, jak te, te nagrania powstają i Dawid pa- będzie pamiętał ten dzień. Jak się poznaliśmy, byłem bardzo ubogi, jeżeli chodzi o, o duchową sferę. Myślałem, że tak naprawdę Boga można znaleźć w jakichś tam świątyniach i, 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 i pewnie tak jest. Ja się trochę tego bałem, miałem trochę przygód, księża mnie nie akceptowali, prosili mnie o opuszczenie kościoła, ponieważ włosy mam dłuższe i, i tak dalej. I był taki dzień, że wstałem z kanapy, przyszedłem do Dawida, miałem łzy w oczach i teraz jak to wspominam, to też mam taki moment, że mówię: Dawid, ja już wiem. I od tego momentu y, jestem naprawdę szczęśliwym człowiekiem i jestem naprawdę w stanie zaryzykować takie stwierdzenie, że, że ja znalazłem i jestem bardzo spokojny na tej drodze.
Luis powiedział, że te teksty są bardzo poważne, a ja myślę, że one są przede wszystkim osobiste i, i, i to, to mi się bardzo podoba. I, i jednocześnie mogą być smutne, mówiąc o rzeczach pięknych i ważnych. I proponuję posłuchać takiej pozornie smutnej piosenki.
By lying to my people who listen to lies, you have killed all those who shouldn't have died, spurred those who should not stay alive, and the blood runs red, and the blood runs cold, and the blood runs today, just like in the days of old.
Mam pytanie do panów o to, czy, czy jest duży poziom, to takie będzie polskie, ale tak jest, czy jest duży poziom zazdrości w tak zwanym światku muzycznym?
Bardzo jestem związany z takim powiedzeniem Stevena Newlanda z zespołu Roots Underground, który powiedział, że music is a mission, not a competition. Muzyka jest misją, a nie współzawodnictwem. I, i dlatego nie chciałbym nawet znać uczuć ludzi, którzy mogą z tego powodu mieć zazdrość, no bo ja nie zazdroszczę na przykład Marleyowi tego, że był Marleyem, nie zazdroszczę Davidowi Gahanowi tego, że jest Davidem Gahanem. Nie, po prostu dla mnie to jest jednak bądź co bądź rodzina muzyczna. Ja zauważyłem, że poprzez też pojawienie się takich różnych programów, jak tam te talenty i gwiazdy i tak dalej, to, to, to ludzie na przykład, którzy są bardzo zdolni, a jest wielu zdolnych ludzi, którzy do, do tych programów się udają, oni, oni jakby to powiedzieć, nie mają innej szansy pokazania swoich umiejętności gdzieś indziej, a pokazanie się w takim programie automatycznie jest utratą wiarygodności artystycznej, bo są to po prostu babilońskie programy.
Tak, tak, tak. Competition, tak. Tak.
I w związku z tym jest ciężko ludziom pokazać się tak naprawdę i pokazać to, co, to, co ciekawego robią. I przez to się tworzy taki duch współzawodnictwa, który nie, nie jest na pewno duchem kreatywnym.
Ale gdzieś na pewnym pułapie robienia muzyki to wszystko znika, to się zaciera. Ja pamiętam wspólne koncerty, które graliśmy już ze świętej pamięci Grzegorzem Ciechowskim, który, któremu by nie przyszło na pewno do głowy, żeby myśleć o kimś w sposób zazdrosny. Pamiętam tego człowieka jako kogoś, kto, kto zawsze wspierał wszelkie działania muzyków i wszelkie kreatywne kwestie. Dlatego mi się wydaje, że na pewnym pułapie, jak ktoś czuje się sam spełniony w tym, co robi, to nie będzie zazdrościł nikomu innemu tego, że też się spełnia. A na etapie takiego, jakby to powiedzieć, takich nizin, gdzie wszyscy mówią, że my jesteśmy underground, ale to tylko dlatego, że nie są w stanie się wybić overground, to, to, to wygląda to trochę inaczej.